Dobra, to może zaczniemy od początku. Znaczy ogólnie to tak, jeżeli chodzi o samą sprawę, bo faktycznie tutaj doszło do zatrzymania szeregu różnych twórców, jak i właśnie włodarzy Fame MMA. Oczywiście my sobie poczytamy, będziemy się posiłkowali artykułami, żeby tutaj było to możliwie jak najbardziej rzetelne. Z tego, co ja już wstępnie widziałem, no to zarzuty to im grube rzucili, więc ciekaw jestem, jak to się zestarzeje. Ale żeby było śmieszniej, Wojtek Gola też jest całkiem memiczny, bo na samym początku doszło do zatrzymania Boxdela, doszło do zatrzymania Pasternaka i doszło do zatrzymania Rozpary. I w jaki sposób Wojtek Gola na te doniesienia zareagował na swoim Instagramie? Wrzucił post na Insta Stories, że jego kolega auto sprzedaje. <laughs> To jest tak absurdalne.
Weronika. Cześć, tu Wresku.
<laughs> Więc tak, jak Wojtkowi Goli CBS-ie zawinęli kolegów i wspólników, to Wojtek wrzucił post, że sprzedaje auto. Potem jak zawinęli Wojtka Gole, to jego kobieta wrzuciła post, że współpracuje z Jim Glamour i można fajne majtki od nich kupić. <laughs> No musicie przyznać, że ta powaga sytuacji, którą zachowała on i jego kobieta, jest nad wyraz zabawna. No dobra, mamy tutaj artykuł sprzed 2 godzin. Wojciech G. z Fame MMA zatrzymany. Oto co wstawiła jego partnerka. A dobra, dobra. <laughs> Nawet przegląd sportowy na Onecie zrobił posta o tym. To jest niewiarygodne po prostu. To jest niewiarygodne. Dobra, no to mamy to pierwszy temat, ale to mniej istotny. O, mamy, widzę jakiś statement Wardęgi. Jest napisane Sylwester Wardęga o zatrzymaniu Boxdela. To nie koniec problemów włodarzy Fame MMA. A to jestem ciekaw, co ma na myśli, bo no nie wiem, jakby wiecie, bo to... Ja wiem, że to tak może wyglądać. Jak ja bym sobie odpalił live'a i na tym live'ie się naśmiewał. Absolutnie tak nie jest.
31 gro.
I teraz tak, to nie jest tak, że ja odpalam live'a i ja się śmieję. Nie. Wręcz przeciwnie, ja się łączę w bólu. Jako osoba wyznania chrześcijańskiego zamierzam się pomodlić o sprawiedliwość dzisiaj przed pójściem spać, bo ja mam taki rytuał, że najczęściej przed pójściem spać, dla niektórych to jest dziwne, ale ja klęczę na łóżku, bo tak zawsze w domu rodzinnym miałem, ja się modlę o różne intencje. No to na pewno dzisiaj wieczorem pomodlę się o intencję sprawiedliwości w tej sprawie. Ja po prostu staram się przekazać informacje, a ja na stres reaguję śmiechem czasami, więc sytuacja generalnie mnie stresuje, jestem nią mocno wstrząśnięty, więc jakieś tam okazy uśmiechu czy śmiechu z mojej strony są podyktowane tylko i wyłącznie złym stanem psychicznym. Możliwe, że wysoko skoczył mi puls. Nie wiem, bo nie mam zegarka, który to sprawdza. Mój zegarek pokazuje tylko dzień i datę. Taki biedny kupiłem. Prokuratura zatrzymała kilka osób, w tym Michała B., pseudonim Boxdel, w związku z organizacją loterii. Wśród zatrzymanych organizatorzy mieszanych sportów walki. Jakiś czas temu został złożony wobec mnie akt oskarżenia od prawniczki Fame MMA za, cytuję, poddanie w wątpliwość legalności loterii. Dużo wskazuje na to, że dzisiejsze zatrzymania poddają w wątpliwość zasadność aktu oskarżenia.
Zaczyna Sylwester. No to tak przekąsem, fajnie. Ciekawa i niejasna wydaje się być sytuacja Wojciecha G. Nie ma na razie żadnych informacji o jego zatrzymaniu, mimo że również uczestniczył w loteriach na podobnych zasadach co Boxdel.
Iwo przesyła 2.
Nie ma na razie żadnych informacji o jego zatrzymaniu, mimo że również uczestniczył w loteriach na podobnych zasadach co Boxdel. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że opłaca się nie mieć nic do gadania, natomiast obawiam się, że ten argument może okazać się w prokuraturze po prostu za słaby. Czy dojdzie do zatrzymania drugiego medialnego włodarza? Nie wiem, lecz się domyślam. Sprawa rozwojowa. Mam jednak nadzieję, że chaosi przetrwają. <laughs> Powiem wam, że jednak ten Sylwester Wardęga to jest taki naprawdę. <laughs> Jeszcze nawet w tak poważnej sytuacji osi oberwały rykoszetem. <laughs> Moja dusza trolla docenia po prostu tę jakże nie na miejscu docinkę. Odsiecz watahańska, za kilka dni podam kolejną informację, jaką dostałem. To nie koniec problemów włodarzy Fame. Nie, no tak zupełnie poważnie, to ja wam mówiłem jakiś czas temu, że faktycznie gdzieś tam włodarze Fejmu mogą mieć pewne nieprzyjemności prawne. Ja nie wiem, czy te nieprzyjemności faktycznie w tym akurat przypadku wystąpią. Ja słyszałem o kilku rzeczach, które można poddać pod wątpliwość. Ja nie jestem sędzią, ja nie jestem prokuratorem, więc ja nie zamierzam nikomu stawiać zarzutów. Mówię jedynie, że no, różne sygnały gdzieś tam się pojawiały i faktycznie były przesłanki do tego, że prokuratura będzie chciała się niektórymi tematami zająć. To jest właśnie jeden z tych tematów. Teraz tak, bo generalnie opcje są złe. My dzisiaj to oglądamy i się w sumie uśmiechamy, bo jest to dziwne. Z drugiej zaś strony istnieje oczywiście takie prawdopodobieństwo, istnieje taki scenariusz, że jutro panowie zostaną wypuszczeni, bo dzisiaj wiemy tylko tyle, że zostali doprowadzeni do Szczecina. Wiem, że mają podobno dostać jakieś tam zarzuty. Żeby tutaj tego nie przekręcić, to poszukam informacji właśnie w artykułach, żeby tutaj nie doszło do jakiegoś pomówienia, bo to jednak poważne tematy. No i tak historycznie, no to jak ktoś dostaje takie zarzuty, no to raczej no prokuratura wnosi o areszt, no i zazwyczaj sąd to klepie. Wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że najprawdopodobniej panowie trafią do aresztu. Natomiast istnieje też taki scenariusz, że jednak prokuratura uzna, że nie ma takiej potrzeby i jutro zostaną zwolnieni i pojadą sobie do Warszawki. Ja też bardzo bym chciał, żeby jednak okazało się, że wszystko jest na miejscu, nie ma żadnych powodów do podejrzeń. Ja widziałem, że jest dużo postów właśnie mówiących o tym, że o, Budda się rozpruł. Tylko że w momencie, w którym doszło do zatrzymania Buddy, to ja zakładam, że prokuratura już wtedy, na tamtym etapie, Badała inne loterie. Zresztą było bardzo dużo zapytań medialnych ze strony dziennikarzy, co z innymi loteriami. Fame MMA, Isamu i tak dalej, nie? Więc ja myślę, że oni już wcześniej zaczęli rozpracowywać te tematy. Też widziałem, że bardzo dużo osób pisało w sprawie Sergiusza, że Sergiusz też organizował loterię i go zatrzymają. No może tutaj brzydko mu życzę, ale uważam, że dobrze, gdyby Sergiusza zatrzymali, bo jak byłby zmuszony trzymać dietę w areszcie, to może by mu to na zdrowie wyszło. No ale niestety, bo to mocno się rozbija o to, w jaki sposób był VAT rozliczany, Sergiusz nie zamienił się na potrzebę chwili w księgarnię i Sergiusz nie sprzedawał na 5% VAT-ie e-booków, tylko Sergiusz był na normalnym VAT-ie i sprzedawał ubrania swoje. Więc z punktu prawnego wydaje mi się, że nie wolno mieć żadnych zarzutów do Sergiusza, bo Sergiusz zrobił to legalnie w tej kwestii. To, czy oni zrobili nielegalnie, jeszcze nie wiemy, tak? No bo oni zostali skazani, tylko oni zostali tylko doprowadzeni. I temat jest badany. Natomiast no, wiem, że jeden z zarzutów to jest właśnie zarzut tego, że było to niewłaściwie rozegrane. A loteria na M2, no tak, no to właśnie o tym mówię. Jak była loteria na M2, to Sergiusz nie sprzedawał e-booków, tylko Sergiusz sprzedawał vouchery na zakup ubrań na 7 more 7, czyli podatek VAT był taki, jaki być powinien. Ale w momencie, w którym zamieniasz się na potrzebę chwili w księgarnię i lecisz na loterii na niższym VAT-ie, to oto są roszczenia między innymi. Nie możesz tego robić. Jak mniemam, tak przynajmniej chyba się państwu wydaje, skoro doszło do tych zatrzymań, o których teraz rozmawiamy, nie? Zakończyły się dzisiaj już prawdopodobnie wszystkie przesłuchania. Jutro przed południem ma być już wiadome, czy prokuratora wystąpi do sądu z wnioskiem o areszt. Jutro też mamy poznać dalsze szczegóły. Także tak naprawdę jutro dostaniemy szereg odpowiedzi na różne pytania, które się pojawiają. Tutaj nie możemy przedwcześnie mówić, że dojdzie do aresztu, bo nie wiemy, czy dojdzie. Gdybym ja miał stawiać pieniądze i zgadywać, to powiedziałbym, że dojdzie do aresztu. Natomiast absolutnie nie biorę tego za pewnik, nie? No dzieje się, kotłuje się na pewno, nie? Myślę, że odbiorcy nie mogą na nudę narzekać. Ja też mam teorię spiskową wobec tego, że stało się to, co się stało. Czy wszystkie te loterie były z jednej firmy? O, i to jest bardzo dobre pytanie. Na pewno część tych loterii była z jednej firmy, natomiast firma, która organizowała loterię Sergiusza, to była inna firma. Ja też wiem, jakie były zasady rozliczeniowe między firmą a influencerami i powiem wam tylko tyle, że te firmy, które zajmowały się tymi loteriami, brały potężne pieniądze, naprawdę potężne pieniądze. Te firmy w większości przypadków działały na procencie i to na bardzo grubym procencie. Natomiast ta firma, która wykonywała zlecenie dla Sergiusza, tak to nazwijmy, bo nie wiem, jak to określić profesjonalnie, chyba zlecenie, to oni po prostu wzięli cash. Była odgórnie ustalona kwota, którą trzeba zapłacić za realizację.
I nie było mowy o tym, żeby był jakikolwiek podział procentowy. Powiem tylko tyle, że Sergiusz zapłacił za pomoc w organizacji loterii bardzo mało. I rozmawiałem z jednym człowiekiem, który na tych tematach się zna, to mówił, że generalnie ta firma jest uczciwa bardzo.
Bobek przesyła 2.
O! Jeżeli chodzi o temat Bungie, bo Bungie dopytujecie, dlaczego Bungie nie zostało zatrzymane, odpowiedź brzmi: nie wiem. Natomiast krążyły takie plotki, ale to trzeba byłoby zapytać Bandury na przykład, albo kogoś innego z Bungie, czy jest to prawdą, ja nie wiem, ale krążyły takie plotki, że Bungie nie dostało żadnych pieniędzy za loterię, że Fame się z nimi nie zdążył rozliczyć. Boxdel miał do nas na podcast przyjść. Niestety pojechał na wakacje do Szczecina, więc nie przyjdzie. Ale też to był, ja miałem dużo pytań przygotowanych do Boxdela. Jedno z pytań do Boxdela było takie, czy to prawda, że Bungie nie dostało żadnych pieniędzy za ostatnią loterię? To było pytanie. Ja nie pomawiam, proszę się ode mnie. To było pytanie do Boxdela, które miało paść w rozmowie. Jedno z pytań jeszcze było takie. Ucichła drama z Denisem Załęckim magicznie chwilę po odbytej gali. No i wyglądało to wszystko jak promocja. Czy przypadkiem nie było to ustawione, dlatego że w momencie, w którym Boxdel nagrał film oczerniający, niby oczerniający włodarzy, tak naprawdę moim zdaniem to był film Damage Control, to chwilę przed samym wydarzeniem Fame MMA powstał film na kanał Bandy, film promujący Fame'a. Wydarzenie zbliżające się. Poza tym Boxdel jest włodarzem, tak? Jest udziałowcem. Poza tym, no krążyły takie plotki, to akurat Filipek mówił, o tego nie słyszałem, że były plany, żeby Boxdel wrócił do prowadzenia programów. Więc zważywszy na te aspekty, no to pytanie brzmiało, czy przypadkiem ta cała zadyma z Denisem Załęckim jednak nie była trochę pod ustawką, nie? No bo z perspektywy czasu musicie przyznać, że wygląda to podejrzanie. Z jednej strony tam były tak grube rzeczy, że aż ciężko uwierzyć, że ktoś by sobie z tego grę zrobił. Z drugiej zaś strony, jeżeli ci ludzie w przestrzeni internetowej czegoś nauczyli, to tego, że spodziewaj się niespodziewanego.
Ola przesyła 3 złote. Szkoda, że pani